Siema, to jest druga część pączka ekipy. To jest druga część, bo niechcący mi się włączył nagrywanie. A ja... Mmm, pycha. Nie wiecie, jak pyszne. Polecam wam. Mm, te kuleczki są przepyszne. Dowiedziałem, dowiedziałem się o pączku ekipy i jest. To jest mój pierwszy pączek ekipy. A, zobaczcie. To ja mieszkam gdzieś, o, jest tu, na województwie łódzkim i w Łodzi. Dobra. Szczecin jest. O, mamy. Okej, to jest mapa Polski. A ja się z wami żegnam, do zobaczenia. Bum.